Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy. Dzisiaj, jak widać, będę jeździł multiplą, dlatego musiałem założyć taką wspaniałą maskę, bo jeszcze ktoś znajomy mnie zobaczy i co będzie.
Watch out, your seatbelt is not fastened.
Louder, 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 louder.
A skoro już mowa o bezbekach, to dzisiejszy odcinek będzie jednocześnie o genialnym aucie i starych żartach oraz memach. Tak, przekopię się przez prastare internety sprzed lat, żeby dostarczyć wam najbardziej nieśmieszne żarty o Multipli. W końcu to moja działka, robienie nieśmiesznych filmów. Także zacznijmy od na przykład: podjeżdża Fiat Multipla do bramek na autostradzie. 9 zł, krzyczy pani z budki. Kierowca na to: sprzedane! Albo zimą właściciele Multipli dostają mandaty za odśnieżanie auta. Jezu, dobra, nie mogę. Jeśli już umarliście z żenady, to dobrze. Może wreszcie usuniecie te zafajdane subskrypcje i przestaniecie lajkować filmiki robione na odpierdol.
Ponieważ nawet Multipla musi mieć jakieś OC, to chciałem wam znowu polecić Mubi.pl, ponieważ nadal działa tam cashback 150 zł, który możecie sobie odebrać, wchodząc w link w opisie. A co to jest to Mubi.pl? To jest taka wyszukiwarka najtańszych ubezpieczeń OC i AC, czyli wchodzicie sobie, sprawdzacie kalkulację i jak wam odpowiada ta cena za OC, to wybieracie, kupujecie i jeszcze dostajecie zwrot 150 zł. Także w sumie polecam i jedziemy z odcinkiem.
Dobra, a jak to było ze stworzeniem tego dziwnego auta? Cóż, Fiat po latach wypuszczania samych nudnych pudełek postanowił odpierdolić coś srogiego. Genialnego i strasznego zarazem. Wziął trzydrzwiowego, kompaktowego Fiata Brava i postanowił na jego podstawie zrobić minivana. I to tak, by nie wydłużać bazowego auta, tylko maksymalnie wykorzystać dostępną przestrzeń. Tak powstał ten posrany design. Był podyktowany maksymalnym wykorzystaniem przestrzeni. Wóz w 98 wszedł na rynek włoski, a w 99 trafił do innych krajów. Wywołał oczywiście skrajne reakcje. Z jednej strony trafił na wystawę w Muzeum Sztuki Współczesnej w Nowym Jorku, dostał nawet kilka nagród za swoją praktyczność, ale jednocześnie błyskawicznie zaczął trafiać na listy najbardziej paskudnych samochodów w historii ludzkości. Co najlepsze, Fiat doskonale wiedział, co zrobił i starał się grać dziwnym wyglądem podczas sprzedaży. Podobno w Wielkiej Brytanii niektóre egzemplarze z salonu wyjeżdżały z naklejonym z tyłu napisem „Poczekaj, aż zobaczysz przód”. Niestety, zabawa w kontrowersję chyba nie do końca wyszła, bo facelifting w 2004 przyniósł zwrot w stronę zwyczajnego designu, typowego pudełkowatego minivana. Ale legenda najbrzydszego auta jest silna do dziś. Powiesz Fiat Brava, skojarzy część ludzi. Powiesz Multipla, każdy przynajmniej się uśmiechnie. A skoro już gadamy o wyglądzie, to zajmijmy się nim. Wiem, że w dupie macie historię i chcecie usłyszeć ten wodospad pomyj, kilotony wyzwisk i w ogóle wpierdol ostateczny. I dlatego takiego wała i nie będę się pastwił nad Multiplą. Ale za to opowiem wam kolejny żarcik z czasów internetu łupanego. Ogłoszenie w gazecie. Skradziono Fiata Multiple. Złodziej proszono o zgłoszenie się w celu odebrania kluczyków, dokumentów i kompletu letnich opon.
No dobra, to tak. O Multipli nie da się powiedzieć, że jest ładna, ale da się docenić kilka rzeczy. Po pierwsze, jest sześcioosobowym autem o długości poniżej 4 metrów. Nie żartuję. Jest w opór krótka. Ale jak zaraz zobaczycie, w środku wcale nie brakuje miejsca. Jak to osiągnięto? Po pierwsze, spójrzcie na przód. No, ten, który wygląda, jakby wieloryb wpierdolił Fiata Bravo, ale ten zablokował mu się w gardle. Zobaczcie, jaki ten przód jest krótki w stosunku do reszty auta. Po drugie, ta narośl na górze, którą nazwałem wielorybem pożerającym brawę. Wygląda paskudnie, ale zapewnia ogrom przestrzeni. Można tylko dyskutować na temat pierdolnięcia tej fałdy nad maską z dodatkowymi światłami, bo to naprawdę wygląda, jakby projektanci się spizgali i stwierdzili, że no mordo, zajebisty pomysł, dawaj więcej świateł, bo jak jest dużo świateł, to więcej widać i można zajrzeć w głąb swojej duszy, by zjednoczyć się ze światem i naturą. Dobra, już znowu pierdolę od rzeczy. Jeśli chodzi o tył, to tam raczej nie znajdziemy żadnych rewelacji, jedynie rozpaczliwe próby wyokrąglenia na wskroś pudełkowatego auta. Też w sumie tu wyszło to średnio. Bardzo średnio. Szyba wręcz wygięta w stronę środka auta i do tego lekko skośne oblachowanie klapy oraz dumny napis Multipla. Wygląda trochę jak te dziwne koncepty, które pokazują francuskie marki na targach motoryzacyjnych, żeby chociaż woźny zajrzał na ich stoisko, bo inaczej zupełnie nikogo by nie obchodzili. I Multipla to też było takie wielkie wołanie o atencję. Taki Fiat mówiący, ej, przestańcie mnie obrażać i mówić, że produkuję tylko nudne pudła. Patrzcie, jaką furkę odjebałem. No i dojebał, cytując klasyka jak łysy drzewo o kant kuli. Wiem, też żart z brodą. Właśnie, dowcipaski. Pora by zajrzeć na nonsensopedię. Dobra, no powiem wam, że już wchodząc na tą stronę, to czuję się, jakbym wrócił do podstawówki albo wczesnego gimnazjum, bo jakoś mniej więcej wtedy to było zabawne. I to już widać na samym początku, na przykład ten śmieszny, wymyślony cytat szefa Fiata. Może i straciliśmy pieniądze, ale odkąd wycofaliśmy Multiple z produkcji, liczba samobójstw zmniejszyła się trzykrotnie. Albo co to kurwa jest? Każdy widząc to coś na ulicy. Coś pięknego, a jeszcze zobaczcie, jak tutaj wypunktowali zalety i wady i tam są na przykład takie śmieszne żarty. Czekaj, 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 czekaj. O, samochód przypomina Muminka i szyby otwierają się do połowy, a kiedy go zobaczysz, to uwierzysz w UFO. Kabarecik. Co tu jeszcze jest? O, na przykład zapalając światło włączasz wycieraczki, no bo wcale tak nie jest w każdym samochodzie, który ma zespoloną wajchę od wycieraczek i od świateł. A i wnętrze obite jest tanim materiałem z włoskiego bazaru. No to brzmi, jakbym ja sam to pisał, bo ja też jestem taki nieśmieszny jak nonsensopedia sprzed 10 lat. O, albo o, to jest mocne. Gdy coś się zepsuje, to nawet Pan Bóg nie znajdzie części. Ha! O, dalej w ciekawostkach są już takie mocne żarty, takie wiecie, takie z humorkiem. Na przykład pewnej włoskiej kobiety posiadającej ten samochód zawitali kosmici z prośbą o obejrzenie kosmopojazdu. Albo prototyp Multipli posiadał również kierownicę na środku, co przyczyniło się do wyżej wymienionego wypadku.
Oraz przyczyniło się do mnie wymyślającego żart, który pojawi się dalej w tym odcinku, ale wcale nie jest tak, że ja robię recykling nieśmiesznych żartów sprzed dekady. To nie tak. Wszystko sam wymyślam. Ale to nie koniec ciekawostek w Multipli. Na przykład tylne światła zawsze wyglądają, jakby do środka dostała się woda. Do tego fascynujące są gumki, które chyba miały chronić przed uderzeniem drzwiami o drugie auto. Wykonano je z doskonałego tworzywa, które bohatersko ginie w ochronie drzwi, ale nie da się go wymienić. Jest integralną częścią klamki. W ogóle tworzywa w Multipli to jest temat rzeka i to taka głęboka, szeroka, pełna odpadów i gówna. Kolejna fascynująca rzecz to trójkątna, mała szybka w przednich drzwiach. Fajny pomysł, poprawia widoczność, tylko słabo sobie radzi z upływem czasu. Wygląda jak brudna, ale to po prostu zmatowiałe pleksji. Ciekawe są też lusterka, zrobione w niespełna 4-metrowym aucie jak w busie, czyli są dzielone. Przy okazji przy nich można obczaić typowy problem Multipli, czyli usterki elektryczne. Mianowicie postanowiłem się pobawić ich automatycznym składaniem. Skończyło się to tak, że jedno postanowiło popełnić sepuku i samo się wyłamać. Na szczęście nie dało rady.
O. Teraz to przejechało aż za daleko. <laughs> O kurwa, co to robi właśnie?
Tymczasem przejdźmy do wnętrza Multipli, czyli jej najlepszego elementu. Znaczy, dobra, tu też mamy efekt co do kurwy. Głównie za sprawą umieszczenia jedynego zegara na środku deski. To już naprawdę wygląda jak projektowanie na zasadzie zróbmy cokolwiek, co nie ma sensu, byle było kontrowersyjne. Tu mercedesiarze piszą komentarz, że to zupełnie jak moje obrażanie beczki. Macie na to 2 sekundy. Tylko ja akurat serio nie lubię W123, a tych zegarów to ni chuja nie da się obronić. Na szczęście to coś to jest jedyna waląca po mordzie wada. Choć całość wygląda trochę, jakby w pierwszym projekcie kierownica była po środku, wiecie, także było jeszcze dziwniej. Bo Multipla to taki samochodowy odpowiednik nastolatka. Projektanci zrobili wszystko, co się dało, żeby był taki, wiecie, buntowniczy, inny niż wszyscy. Niezależnie od tego, czy bunt w danej kwestii miał jakikolwiek sens. Chuj kurwa, bądźmy dziwni dla samego bycia dziwnym. Ale żeby nie było, akurat projekt wnętrza zajebiście mi się podoba. Jest naprawdę wymyślone z jajem. Wszystko w obłych, dziwnych kształtach, spójne z wyglądem zewnętrznym, ale całkiem ładne. Nawet ta konsola środkowa w formie kilku bulw daje radę. Zresztą Fiat ewidentnie walczył, by absolutnie wszystko było zaokrąglone. Klamki, rączki, przyciski od szyb, nawiewy, kurwa, wszystko. To jest naprawdę odjechane. Nawet całość zespołu rzeczy na drzwiach, w sensie ten no uchwyt, głośniki, klamki, udało się zrobić coś w rodzaju elipsy.
To wyszło całkiem dobrze, zwłaszcza w połączeniu z czerwoną tapicerką. Ten kolor naprawdę mi robi. No i fajne jest to, że dzyndzle od nawiewu są w kształcie wiatraczków. Niestety, traci to wszystko po bliższym przyjrzeniu się. Po pierwsze, przyciski były pokryte takim gumowatym plastikiem, który z biegiem lat staje się lepki i się wyciera. Tutaj widzimy skrajny tego przykład. Zużyte wygląda po prostu chujowo. Same pozostałe plastiki też nie robią rewelacyjnego wrażenia. Znaczy, no co ja mówię, to jest naprawdę masakryczny eufemizm. Zobaczcie, jak się paskudnie rysują, jakby były z wyschniętego gówna pomalowanego na szaro. Ja naprawdę uwielbiam Fiaty, ale jak mam ich bronić, kiedy Turyn ma długą tradycję lepienia aut z tego, co znalazł w śmietniku? W sensie, wszystko tutaj w dotyku jest takie gumowate, lepkie, nieprzyjemne. Może jako nowe było fajne, ale starzeje się paskudnie. Do tego przyciski działają naprawdę chujowo. Nigdy nie wiesz, kiedy uda się coś włączyć lub wyłączyć, bo się zacinają, nie wracają i stawiają nierówny opór. Spasowanie też nie należy do rewelacyjnych. No i tapicerka, w sensie bardzo mi się podoba jej kolor, ale niestety w dotyku przypomina szmatę do podłogi i spokojnie mogłaby za nią służyć. Jest dokładnie takiej samej faktury jak dzyndzle w moim mopie, tym takim do podłogi, wiecie. Za to praktyczność, o panie, to jest mistrzostwo świata. Schowki są absolutnie wszędzie, przed kierowcą i przed pasażerem w desce. I w sumie przed pasażerem w desce jest jeszcze jeden, tylko nie jest zamykany. Myśleliście, że to koniec? O nie, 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 nie. Pod daszkiem przeciwsłonecznym znajdziecie kolejne i pod kierownicą na pilota od bramy czy garażu albo okulary przeciwsłoneczne. Jest też jeden ukryty w bagażniku. Do tego, co ciekawe, jak na początek XXI wieku, Multipla nadal ma 1 500 100 900 popielniczek, które bardzo majestatycznie wypadają przy próbie otwarcia.
No ale tak bez hamówy. No nic się nie wydarzyło.
Poza tym Multipla wyprzedziła swoją epokę, jeśli chodzi o liczbę cup holderów. Jeden w desce, do tego 4. Tak, 4, jeśli złożymy środkowe przednie siedzenie. To daje 5. A na upartego można doliczyć wycięcia w drzwiach i wychodzi 7. Więcej niż pasażerów. A co do jakości, to zobaczcie ten piękny patent przytrzymujący korbkę od szyby, która oczywiście opada, bo czemu by nie. Ale dość pastwienia się, zwróćmy uwagę na przestrzeń. Miejsce w środku, jak zwał, tak zwał. Po pierwsze, to siedzenie na środku przedniego rzędu to nie jest kara. Normalnie jest gdzie upchnąć nogi. Pełnoprawny fotel. Z tyłu też jest sporo miejsca. Do tego drugi rząd siedzeń można regulować. W sensie każdy fotel oddzielnie mają tak po kilka zapadek do przesuwania przód-tył. Do tego wyjmuje się bajecznie łatwo.
Ma to o tyle znaczenie, że pomimo małej długości udało się wygospodarować jakiś bagażnik, ale no nie jest on za wielki. Dlatego wyjmowanie siedzeń jest niezbędne, by wpierdolić do Multipli lodówkę, szafę, łóżko i co tam jeszcze będzie pod ręką. No, jest po prostu pakowna. Krótka, ale dach jest wysoko, otwór załadunkowy szeroki, więc można czynić cuda. Swoją drogą ten egzemplarz był bardzo spoko wyposażony. Klimatyzacja, szyby i lusterka w prądzie, i jeszcze regulacja siedzenia góra-dół też elektryczna. Ale tylko to z regulacji było elektryczne. Tymczasem zajrzyjmy pod maskę tego cuda. Pierwsze zaskoczenie to to, że maska ma siłowniki. Nie trzeba jak zwierzę podstawiać jakiegoś pałąka. Co do wyboru motorów, to można było zamówić diesla 1.9 albo 1.6 benzynowe, takie jak tu. Przy czym, poza zwykłą wersją benzynową w ofercie były jeszcze fabryczne instalacje LPG, CNG oraz motory dostosowane do zasilania tylko CNG. Czy poza tym ten silnik jest ciekawy? No nie bardzo, to jest takie zwykłe DOHC, 16 zaworów, w miarę przyzwoity, ma tam 103 konie, nie? No i tyle. A, i pod maską jest kolejny dumny napis Multipla. Wiesz, że jak maska ci zasłoni to brzydactwo, to dzięki napisowi nadal będziesz wiedział, czym jeździsz. Nie ma, że boli. Co do trwałości, no to no silnik jest niezły, mechanika ujdzie, choć w tym egzemplarzu na przykład zdychał już mechanizm różnicowy. Multiple mają problem głównie z elektryką i są to zazwyczaj takie idiotyczne awarie, jak chociażby lusterko, które samo się wyłamuje, a potem na nierównościach lata jak pojebane. No i do tego korozja. W sensie Fiat nigdy nie robił aut naprawdę na nią odpornych. W końcu we Włoszech jest ciepło, auta rzadko widzą sól, to po chuj się przejmować potrzebami jakichś dzikusów z północnej części Europy. Oni zapodają ketchup na pizzę i dodają ananasa, to niech się za karę użerają z rdzą. A jak się jeździ taką multiplą? To tak, po pierwsze pozycja, zupełnie jak w busie, siedzi się wysoko, jak na krzesełku, a widoczność jest zajebista. No i tak jak w busie, wajchę do biegów mamy na desce, a nie w podłodze. Wbrew pozorom to jest w chuj wygodne, tylko te zegary, a raczej jeden. Niby jest widoczny, ale żeby sprawdzić prędkość, trzeba oderwać wzrok od drogi. Za to nie mogę narzekać na wygodę. Wszystko jest w odpowiedniej odległości, a stołek kierowcy pokryty szmatami do podłogi naprawdę daje radę. Co do obsługi przyrządów, to też trudno się przypierdolić. Wszystko chodzi miękko, tak jak powinno. Czuć tylko trochę tandetę, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. No i faktycznie wajcha od biegów trochę przeszkadza w przestawianiu nawiewu. Zawias? Całkiem przyzwoity, dobrze tłumi nierówności, ale Multipla nie przechyla się jakoś dramatycznie. Za to wygłuszenie jest dramatycznie gówniane. Słychać absolutnie każdy hałas, a wysokie nadwozie już powyżej 50 km na godzinę generuje potężny szum. Dobrze, że chociaż silnik jest dość cichy, choć pracuje jak typowy Fiat, czyli tak średnio kulturalnie.
Nie wiem w sumie, jak chłopaki z Turynu to robią, ale no nawet motory 1.4 w najnowszym Tipo pracują chamsko jak jednostki sprzed 30 lat. W sumie to jakoś bardzo mi to nie przeszkadza, no bo lepszy taki cham niż dźwięk kosiarki. Kolejny problem to wnętrze. No te chujowe plastiki znowu atakują, skrzypią, walą, śpiewają, no cała symfonia. Wybitnie muzykalne auto. Jeśli miałbym jakoś podsumować Multiple, to powiem tak. Nie znajdziecie drugiego tak funkcjonalnego auta w tym rozmiarze i nie znajdziecie drugiego tak praktycznego i taniego minivana. Nie ma chuja, nie da się. Po prostu pod tym kątem jest świetnie wymyślony. Wygląda jak wygląda, ale to też zaraz zacznie być zaletą. Nadchodzi czas, gdy multiple pierwszej generacji przez swoją dziwność staną się poszukiwanymi youngtimerami. Nie żartuję. Taki jest cykl życia kontrowersyjnych aut. Z wyśmiewanego shitu stają się poszukiwanymi klasykami, patrz DeLorean. Czy tam DeLorean, czy kurwa, nie umiem tego przeczytać, nieważne. Przecież to była tragedia na kołach, ale stał się popularny przez powrót do przeszłości i cyk, pożądany klasyk. A jest totalnym gównem, przy którym nawet Polonez to porządny sprzęt. Niestety, nie jest łatwo kupić zadbaną multiplę. Już nie jest. Zwłaszcza taką, w której te złej jakości plastiki nie są paskudnie zajechane. Ale warto próbować, póki te auta jeszcze są tanie. Zwłaszcza, że memy już umierają, a głosy, że to fajne auto, stają się coraz popularniejsze. To naprawdę ostatni gwizdek. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że w opisie macie link do 150 zł cashbacku na ubezpieczenie auta. Nawet jeśli teraz go nie potrzebujecie, to klikając możecie sobie zaklepać tę promocję i wykorzystać, kiedy skończy wam się OC. Dzięki za oglądanie, wbijajcie na sociale, do których linki macie w opisie i do zobaczenia za tydzień.